W Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju można podziwiać prace młodych duszniczan, które prezentowane są na wystawie czasowej pod tytułem Grafika i sztuka papieru.
Wystawa czasowa, którą obecnie prezentujemy w muzeum, jest to zbiór kilkudziesięciu, myślę, prac wykonanych w różnych technikach. Są to prace, które powstały na zajęciach artystycznych, które w Muzeum Papiernictwa prowadzone są we współpracy i z Miejskim Zespołem Szkół w Dusznikach Zdroju oraz z Miejskim Ośrodkiem Kultury i Sportu. Uczestnicy uczestniczą w dwóch równych, jakby równo idących cyklach zajęć. A jeden cykl to właśnie dotyczy sztuki papieru, czyli prace wykonywane są przede wszystkim właśnie z tworzywa, jakim jest papier. I na wystawie prezentujemy tutaj szereg prac, kolaży papierowych wykonanych właśnie na tych zajęciach. Jedną z takich nietypowych, niecodziennych prac jest praca przestrzenna pod tytułem Podwodny świat. Jest to praca zbiorowa, prezentuje właśnie dwa rodzaje obiektów wykonanych właśnie z papieru. Drugi cykl zajęć to grafika. Ją prowadzi pan Artur Goliński i na zajęciach graficznych wykonane zostały prace w takich technikach jak monotypia, linoryt i plastykoryt. W przyszłym roku również planujemy ruszyć zajęciami wraz z początkiem roku szkolnego, także wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy. Zajęcia odbywają się dwa razy w miesiącu, po półtorej godziny właśnie w młynie papierniczym. Tutaj przekrój wiekowy jest dość duży. Jeden z najmłodszych uczestników ma, nie wiem, teraz 6 lat, idzie do pierwszej klasy. Najstarszy nie wiem, ale są to już osoby dorosłe.
Jak Ci się podoba ta wystawa tutaj? Bardzo Ci się podoba chyba, tak? A co szczególnego Ci się tak utkwiło w pamięci?
Mhm. Te wysuszone kwiatki i potem jakby na papierze.
Mhm.
Mi się podobały te różne zwierzęta z czerwonego papieru zrobione, kolorowego.
Bardzo mi się podobała wystawa i bardzo mi się podobają wnętrza również, <laughs> jeśli mogę coś powiedzieć, nie tylko o samych pracach.
Co te prace przedstawiają?
No tutaj, jeżeli chodzi o grafikę, to z tego co wiem, były to tematy jakby dowolne. Niektóre z nich prezentują właśnie budynek młyna papierniczego. Jesteśmy właśnie w stanie oglądać sobie różne tutaj obiekty dotyczące właśnie tematyki Dusznickiego Młyna Papierniczego, ale i też przyrody, tematyka dowolna. Natomiast jeżeli chodzi o prace papierowe, to część z nich przedstawia pejzaże, w nich zatopione zostały części suszonych roślin, Ta na przykład przestrzenna prezentuje, tak jak mówiłam, podwodny świat. Jeszcze jedne prace wiszące w kolejnej sali prezentują prace o tematyce chopinowskiej, czyli z udziałem Fryderyka Chopina.
Wszystkich chętnych zainteresowanych tym tematem zapraszamy do odwiedzenia tej wystawy w Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju. Wystawa będzie prezentowana do 20 lipca bieżącego roku.
Zapraszam również do obejrzenia nowej ekspozycji czasowej. Wernisaż jej odbędzie się już 26 lipca podczas Święta Papieru. Na nowej wystawie zaprezentujemy pracę pani Joanny Stokowskiej. Wystawa będzie nosiła tytuł Rozmowa z liśćmi. Serdecznie zapraszam.